Witam serdecznie, Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers. Koncentrowanie się na budowaniu relacji nie definiuje sprzedaży. Jeżeli rozpoznasz potrzeby klienta, bardzo niewiele Ci to da, jeżeli chodzi o konstruktywne dochodzenie do współpracy z klientem. I wreszcie ofertowanie to śpiewka przeszłości. Jeżeli te hasła, te zdania, które wypowiedziałem, intrygują Cię, powodują u Ciebie uniesienie się brwi, to warto, aby zapoznać się z tym filmem. Będzie on trwał około 10 minut. Proszę o cierpliwość. Film składa się z urywków dużego 5-godzinnego programu wideo, który nagrałem dla handlowców, sprzedawców, dla szefów sprzedaży, dla właścicieli firm, dla negocjatorów. Proszę Państwa, nowoczesna sprzedaż to sprzedaż transformacyjna, to czwarta generacja sprzedaży, piąta generacja sprzedaży, pierwsza nielinearna, to komunikacja nieantagonizująca, to wreszcie nowoczesny lejek sprzedaży i to tak zwane algorytmy komunikacji. Przez ostatnie 12 lat pracuję w Polsce z dziesiątkami, setkami tysięcy osób. W sumie to ponad 500 000 osób zapoznało się z tą wiedzą. Ich efekty mówią same za siebie. Ja zapraszam do tego, aby skorzystać z programu wideo, dzięki któremu nie tylko Twoi podopieczni zapoznają się z ogromem nowoczesnej wiedzy, ale także zapoznają się z czymś, co jest bardzo adekwatne do dzisiejszych czasów. To działa. Wiedza ta pochodzi z różnych rejonów świata, tam gdzie sytuacja wymagała zdecydowanie bardziej wysublimowanego i nowoczesnego sposobu podchodzenia do sprzedaży. Zapraszam serdecznie do tego, aby zapoznać się teraz z około, bo już zostało 8 minutami, filmu, który składa się z kawałków całego programu. Celem jest jedynie zapoznanie się ze spektrum tematów. Ten film nie wyjaśni Wam pojęć, nie odpowie na pytania, ale pokaże, o czym mówimy. Ja zapraszam serdecznie do kontaktu z nami, jeżeli będziecie Państwo mieć pytania. Zapraszam do tego, aby podnosić swoją skuteczność dzięki nowoczesnej wiedzy. A program ten jest także programem treningowym dla wszystkich, którzy z niego korzystają. Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers. Witam serdecznie, Krzysztof Sarnecki. Kurs wideo dotyczący sprzedaży. Sprzedaży najbardziej nowoczesnej, jaka na dzień dzisiejszy dostępna jest na świecie. W bardzo małym stopniu znana jest w Europie. Ta wiedza jest Adekwatna do wymogów tego, co się dzieje w Europie. 5-etapowy proces sprzedaży. Warto jest zbudować odpowiedź na pytanie, to co w kolejności mamy czynić, aby doprowadzić do tego finału realizacja umowy. Żeby zrozumieć tę inżynierię, najpierw musimy poznać, jak działa i jakie są mankamenty inżynierii, która nazywa się trzyetapowym neandertalskim procesem sprzedaży. Jeżeli my wysyłamy do niego ofertę, to mówimy mu: ja jestem mądrzejszy od całej mądrości twojej firmy, która tam jest i niezależnie od tego, kim, czym jesteś, jakie masz doświadczenia, jaką masz wiedzę, czego potrzebujesz, ja i tak mam coś tak fenomenalnego, że nie potrzebuję tego sprawdzić. Jest to obrażanie klienta. Ten proces jest zakazany. A jeżeli nawet go będziemy stosować, to jednak poprawiony o pewne elementy i jednak nie w stosunku do swoich głównych klientów. Co powinienem czynić, aby zbudować w głowie klienta fascynację, zaufanie czy postrzeganie nas jako tej firmy, do której mam się wybrać? Pytanie teraz brzmi, co powinno się odbyć na drugim etapie procesu sprzedaży, aby można było spozycjonować się w głowie klienta tak, aby to on zaczął układać ofertę własnymi rękoma, własnymi myślami, co w efekcie doprowadzi do tego, że po ułożeniu oferty samemu, z naszą jedynie pomocą, powie biorę. Drugi etap sprzedaży dla zawodowych handlowców w gospodarkach o wysokiej konkurencyjności jest etapem najważniejszym. Pytanie brzmi, czy ktoś z Państwa wziął kiedyś długopis albo otworzył komputer i na kartce papieru w komputerze zapisał odpowiedź na pytanie, to co byśmy chcieli, aby klient o nas pomyślał i powiedział po spotkaniu z nami? Zaufanie budujemy na trzech filarach. Trzy filary spięte czterema klamrami. Jeszcze raz, system wartości, know-how, prezencja, prezentacja, trzy filary pionowe i spięte klamrami. Górna, otwartość, autentyczność, dolna, druga, niższa, spójność, trzecia, pasja, czwarta, komunikacja nieantagonizująca. Tak wygląda pięcioetapowy, ostatni linearny, ale zaawansowany proces sprzedaży. Komunikacja nieantagonizująca. Narzędzie, wiedza, inżynieria, bez której nie istnieją dzisiaj zawodowe negocjacje. Fundamentem rozumienia, czym jest komunikacja nieantagonizująca, jest rozumienie, jak działa mózg ludzki. Rozumienie tych trzech mózgów, że one istnieją i tej zależności włączania się jednego albo drugiego w zależności, który w danym momencie reaguje na daną sytuację, która wokół nas jest, jest fundamentem skutecznej komunikacji, komunikacji nieantagonizującej. Czwarta generacja sprzedaży. Ostatnia linearna generacja sprzedaży. Zapoznaliśmy się już z takimi pojęciami jak sprzedaż transformacyjna, komunikacja nieantagonizująca. Poznaliśmy 5-etapowy proces sprzedaży. Dowiedzieliśmy się, co to jest lejek sprzedaży i jak on działa. Pytanie brzmi, co to jest czwarta generacja sprzedaży? Elementy, które wymieniłem, to są elementy składowe czwartej generacji. Sprzedaż transformacyjna to trzeci poziom sprzedaży. To poziom, na którym stajemy się doradcą klienta, stajemy się inwestycją dla klienta, stajemy się kimś, kogo klient postrzega i kto się pozycjonuje w jego głowie jako ktoś, dzięki komu jego organizacja, jego działania osiągają zamierzony efekt końcowy lub pewien zasadniczy obszar jego działalności. Ten konstrukt, który teraz opisałem, nazywa się czwartą generacją sprzedaży. Przykład myślenia i działania systemowego. Przewiduję, przygotowuję się, ćwiczę, planuję, wprowadzam w życie. Piąta generacja sprzedaży. Pierwsza nielinearna generacja sprzedaży. Na dzień dzisiejszy najbardziej nowoczesna generacja sprzedaży, jaka istnieje. Generacja, która odnosi się dzisiaj do wymogów rynku, a rynek, a środowisko, w którym żyjemy, to rynek i środowisko chaosu. Lubię odpowiadać na pytanie, jak uczynić, aby coś zadziałało. Dlatego ten rozdział, ta część, to odpowiedź na pytanie, jak użyć czwartej, piątej generacji i naszej inżynierii transformacyjnej w naszej aktualnej sytuacji, aby nastąpiło coś, co się nazywa rozwojem. Czyli zostanie mi 48% klientów, dla których cena w tym momencie jest taka, że marża z tych firm była dawniej 6%, to teraz urosła o ile? Urosła o 2%, bo podniosłem ceny. Inna marżowość, inna konkurencyjność, inne zaufanie klienta do nas. I teraz proszę sobie wyobrazić, że są firmy, które 80-90% swojej sprzedaży opierają na piątej generacji.
I tego Państwu serdecznie życzę. Obejrzeliście Państwo fragmenty, zestaw fragmentów programu Nowoczesna Sprzedaż. Teraz zapraszam serdecznie do tego, abyście Państwo ten program nabyli. To ponad 5 godzin nagrań wideo, które przygotowałem dla Państwa, które wprowadzają Was w pełni w świat najbardziej nowoczesnej sprzedaży, jak na dzień dzisiejszy na świecie. Jest także program o nazwie System Zarządzania Czasem, który jest integralną częścią do programu Nowoczesna Sprzedaż. Też jest możliwość zamówienia tego ponad dwugodzinnego programu wideo. Proszę Państwa, na ekranie widzicie Państwo w tym momencie przycisk, dzięki któremu możecie przejść do strony, na której zobaczycie informacje i będzie tam także możliwość zamówienia. Z jednej strony programu Nowoczesna Sprzedaż jest możliwość zamówienia programu Nowoczesna Sprzedaż i System Zarządzania Czasem razem oraz dla tych osób, które chcą nabyć ten program dla podopiecznych w swojej firmie, dla całej organizacji, ważne jest, aby zdobyć licencję. Programy te, a właściwie ich koszt jest relatywnie niewysoki. Warto w organizacji zaszczepić ten sposób myślenia i patrzenia na sprzedaż, ponieważ podnosi to standard wiedzy i umiejętności bardzo wysoko. Ja zapraszam serdecznie do tego, aby wykorzystać przycisk na ekranie, a poniżej jest możliwość, poniżej tego filmu, zdobycia informacji także. Krzysztof Sarnecki, zapraszam serdecznie, Quest Change Managers.